Cześć. Kilka tygodni temu pokazałem Wam walkę Guide z Kudansem, mówiąc, że to była jedna z najważniejszych walk w historii polskiej sceny Tekkena. Czy najważniejsza? Tutaj można się co do tego sprzeczać i dziś mam dla Was film, który będzie również takim pojedynkiem, który pretenduje do takiego miana. Jest to walka Devila z helpme, czyli Polaka z Koreańczykiem, turniej Lion's Den w Tekken Tag Tournament dwa. Półfinał drabinki wygranych. W Tekkenie sześć Devil grał Bobem, no a w Tekkenie Tagu musiał sobie kogoś dołożyć, wybrał Kazuyę, nie grał Slim Bobem, no mógł grać teoretycznie Bobem i Slim Bobem. helpme we wcześniejszych Tekkenach grał głównie Lee, a tutaj dodał sobie Larsa.
HelpMe going with his main team, Lee and Lars. I know he says he hasn't got a main team, but this is the team I think he's strongest with.
Na komentarzu Spaghetti Rip.
And we have Devil with his Bob and Kazuya.
Jak słyszycie, pewnie to było lata temu i jeszcze ta jakość mikrofonu nie była e, świetna.
There we go.
No i mamy wynik tego meczu, no, znacie już z tytułu tego filmu, ale mimo wszystko chciałbym, żebyście zobaczyli, jak to wyglądało.
Let's get ready, guys. All the Polish people in the chat, support your boy.
Tam nie wiem, jak to wyglądało na czacie, ale podejrzewam, że było dużo tekstów typu Polska górą.
Devil off to a quick start. One plus two throw broken.
W Tagu dwójce był taki blur, którego ja bardzo nie lubiłem.
Both guys
Pewnie to widzicie, przy każdym ruchu w zasadzie jest, jest właśnie blur na postaciach.
on it. Oh, but not this time. Catches him running in with a move. Takes it to the, is he gonna take it to the wall?
No i to powinien być koniec.
He does. Is he gonna kill him? First round to Devil.
Tak, to nawet nie musiało wejść mocne kombo na ścianie. Chociaż ogólnie kombosy na ścianie w Tagu dwójce były mocne.
Devil has a crazy aggressive playstyle. Very different from a lot of Kazuya and Bob players.
Ja w Taga dwójkę dużo nie grałem. W zasadzie przestałem grać w Tekkena kilka miesięcy po premierze tego tytułu, ale może kiedyś nagram film na temat tego, jak mocne były ściany właśnie wtedy.
There he's just gonna throw him. He's gonna throw him a lot. Oh, he got the back turn, back two, but didn't <laughs> And Help Me answers back with his own back turn combo. Pushing him to the wall. He has the wall pressure now. Is he gonna keep him there? Hopes. Devil successfully gets out. Down four two punished.
I jest jeden jeden w rundach.
Help Me taking the second round.
Both guys feeling each other out.
Tutaj próbował łapać tym C D jeden Boba
Forward four two. Wild running three four. Help me with his crazy combos. Takes him to the wall.
do ściany.
He's gonna go downstairs.
Tu są balkony breaki, ale nie spadł.
Doesn't goes for the back score. Keeps that wall pressure.
Wyrwanie z rzutu i zamieniają się od razu miejscami.
Nice break.
Przód trzy na counter hita.
Ooh, nice adjustment by Devil.
I tu bardzo ładna, bardzo ładny dżagielek.
He needs to get Bob out of there.
Co prawda nie wyszedł w całości, ale fajnie, że był w stanie skonwertować to w combo.
He has his chance now. Opts to go for the crouch dash two instead of tagging out.
I tutaj zrobił crouch dash dwa, dlatego że wydaje mi się, że tam było takie opóźnienie, że był w stanie zrobić to na gwarancie.
That was counter hit. Nice punish from down four two.
Devil grał takiego nietypowego Kazuję. Tu tutaj widzicie, że no nie zrobił elektryka, on tych elektryków aż tak dobrze nie umiał, z tego co pamiętam, ale tak czy inaczej postać Kazuyi mu w tej grze pasowała.
Help me so strong with his pokes right now.
Tak, no nie jest to
Tags in a red Bob.
Kazuya, powiedzmy, pokroju Koreańczyków, który wave dashuje, light dashuje.
Could go anyway. Foul four two. Takes second round. Let's go. One more round for Devil to take this one oh.
Devil był graczem, który potrafił bardzo mocno wejść komuś do głowy.
Finishes the string. Doesn't get the wall splat. Steps, stops him from stepping.
Sam e, grałem z Devilem e, kilka razy, nie było to dużo. Raz udało mi się wygrać, ale to była walka F T jeden w turnieju drużynowym, więc był to bardzo duży przypadek. No a poza tym to, no nie, nie byłem w stanie nic zrobić. W ogóle zdarzało się, że Devil wiedział lepiej, co zrobię, niż ja sam. Wiem, jak to brzmi, ale tak faktycznie się czułem, grając z nim.
Devil looking strong.
Tutaj bardzo szczęśliwie.
Devil playing solid at the moment. It's gonna go either way. Crouch that three. Hell sweep. Oh, good adjustment for Devil. Takes the first match.
Bardzo ładnie tutaj trafił tym hellsweepem, tak żeby akurat on wrzucił na ścianę.
J D C R. J D C R stepping up, walking next to help me. He's like, okay, I'm gonna have to help this guy now.
Devil się bardzo ekscytował w trakcie walki, też tak się ruszał przód-tył troszkę.
Help me needs help.
Co do takiego ruchu przód-tył, to możecie go kojarzyć z tego, jak zachowuje się Porkchop, amerykański gracz. O nim też kiedyś nagram film, pokażę Wam jakąś jego walkę, bo naprawdę jest na co patrzeć. Dla tych, którzy nie wiedzą, tutaj na chwilę widzieliśmy Heihachiego.
Help me still smiling. He's like, no, I've got this, man.
Heihachi w Tagu dwójce był młodą wersją z czarnymi włosami.
Don't worry. I got this.
Fontanna di Trevi to jest plansza, która była w Tekken Hybrid.
Devil looking a little bit more relaxed now.
Can't, can't,
Jeszcze o, o, to ja Wam tylko zwrócę na to uwagę. Spójrzcie, jak teraz Devil patrzy na swojego przeciwnika. On próbował mentalnie zniszczyć osoby, z którymi grał, właśnie w ten sposób, że patrzył na nie, jakoś tam próbował sprawić, że oni się deprymowali. Pamiętam też, że jak w, za czasów Tekkena pięć Dark Resurrection grał Mardukiem i zrobił takla, to wtedy dosłownie patrzył się na przeciwnika, niemal wkładał głowę też w jego kontroler, po to właśnie, żeby zdeprymować gracza.
can't, can't see on the stream, but he is sitting next to help. Uh, J D C R sitting next to helpme. Here we go. We're in Italy. While running three four.
Te kombosy były straszne. Jeśli narzekacie na damage z kombosów w Tekkenie osiem, no to popatrzcie sobie na to, ile kombosy zabierały w tagu dwójce właśnie.
Tags in Lars. That was really good there. He did that move because he had an option for a tag crash, but he raw tagged. There we go, Kazuya, red Kazuya. Can he get Lars before he tags out? Nice break, that was vital. Tags in Lee successfully. four four three.
Tutaj helpme prawdopodobnie bał się Hellsweepa, no i kucnął, dostał wybitką na mid.
Wall. Throw unbroken. He needs to get Kazuya out there. He does, but good punish by Help Me.
U F trzy tutaj na ścianę.
This might kill if he gets the right combo.
Nie zabije? Nie, nie zabiło.
Doesn't. He needs a wall splat now to win this round. Oh!
Powinien to być koniec. Tak jest. I zobaczcie, jak on się ekscytuje.
Devil, Devil really, really feeling himself now.
Oczywiście z tyłu też wszyscy się cieszą, bo no, mamy walkę Europejczyka z Koreańczykiem.
Let's go. Help Me looking a bit more worried. Another throw unbroken. While saying three four again. So good with that, Help Me's been. Tags in Lars. I think that was meant to be an arc blast, but he messed it up.
Sflotowany i powinien dotrzeć do ściany.
Gonna go to the wall.
Bum, bum. Jeszcze rzucik i barka.
Crazy combo. This might kill. It does.
Mówiłem o obrażeniach.
Help me on the board. Let's go. Nice start to the round by Devil. Throw unbroken again. Helpme having trouble with these throw breaks right now.
Tutaj nawet helpme nie kucnął pod tył dwa dwa u Boba.
Such an aggressive playstyle by Devil right now. So good. Lee has to get out.
W S trzy trzy na karę, tak jest. I znowu zrobił ten cios ze wstawania.
Devil not respecting Help Me.
Właśnie Devil był graczem, który potrafił zrobić coś, czego byście się nie spodziewali, że zrobi.
Devil. Crouch dash two.
Wybitka, no <laughs> właśnie, taki crouch dash dwa na przykład w polu, który jest mocno karalny.
Devil's a little bit too excited, I think. He needs to get one more round.
Tam pewnie Lee mógłby zrobić nawet U F Neutral cztery.
Nice duck on the down forward one two. Forward forward three. It's gonna be a full combo.
Ładnie zdaszowany do Hell Sweepa.
Hell sweep. Hell sweep into hell sweep.
Nice.
No, te elektryki robił jednak.
Good punish now.
Ale też, tak jak mówię, no to nie jest taki typowy Kazuya, który light dashuje, czy po prostu wave dashuje w was.
Gets the launch, takes it to the wall. It's gonna be a big combo. Big whiff punish. This might kill. It was gonna be very close to killing. Drops the combo. Okay. Devil has a very good chance now to take this second game. Helpme not gonna give it up though. Back one, two, and Devil takes the second match.
I znowu, <clears throat> jak on się spodziewał, że HelpMe po prostu na niego będzie szedł?
He is now only one match away from taking the set. Everyone in the chat, get hype. All the Polish people, support your boy. Let's go. HelpMe getting some advice from J D C R. He's looking a little bit more worried
Na turnieju chyba było dwóch Koreańczyków, poza HelpMe był J D C R, nie wiem, czy był ktoś jeszcze.
now. Devil smiling. Here we go. We're back in Italy, straight in.
Też kojarzę, że po tym turnieju był wywiad z J D C R-em i został on zapytany o to, jak ocenia grę Devila. To zanim cokolwiek powiedział, uśmiechnął się, a potem stwierdził, że Devil jest bardzo mocnym graczem, ale gra bardzo dziwnie.
Devil unchained.
No i proszę, taka wybitka w polu.
Big combo. Going for the crazy Oki.
To jeszcze jakieś setupiki na Okizemę.
Upward three. This might go to the wall. He drops the combo.
Tu jest kara.
Help Me is a little bit nervous now, dropping combos.
Tam nawet nie wiem, czy nie dałoby się zrobić wybitki Larsem.
Nice hell sweep, no respect. Tags out, gets Bob in. Bob at the wall, so dangerous. Is he gonna tag crash? Successful tag crash.
Tag crash to jest sytuacja taka, jak to widzieliśmy, że mamy postać pod ścianą, która leży i ta, która się taguje, wskakuje tak właśnie z góry. I tutaj jest jakieś tam opóźnienie, dlatego Devil zdążył podbiec i zrobić serię w plecy.
Four four two. And four four two again. Devil looking like he's getting used to Help Me's timing at the moment. De Mind games too strong.
Właśnie, czy w tym momencie Devil już zdążył zdownloadować, jak to się mówi, Koreańczyka?
one seven one, one seven three. God, I can't even talk right now. I did, I did. Shout out to the Polish.
Nie było tutaj kary.
So strong in this game.
No i proszę, zrobił Hellsweepa z kontynuacją na low.
Hell sweep again.
Kara, przód dwa cztery, tak jest.
Devil just so aggressive.
Jak trzy dwa trzy, trzeci cios nie siadł.
Needs to get Lee now. Tags in Lars. Mind games. Forward four two.
To przód, przód dwa u Boba było, było niesamowite.
Good adjustment by Devil. Taking closer to the wall. Nice adjustment again. Doesn't go for a tag combo. Doesn't want to give Uh, Kazuya Rage. Pokes, pokes. Help on the board.
D F jeden, D F jeden. Dobry ciosek. jeden jeden w rundach.
Yo, unblockables! Yeah, we have unblockables!
Unblock, tak po prostu.
Devil, no respect! This is how you gotta play. Yo, have you got a counter hit?
Dwa razy D F dwa.
Is it gonna be a perfect? No, he drops the combo! Is he toying with him? What's happening? He's toying with help me!
Zobaczcie, to jest chyba najlepsza runda dla Devila w tej walce, przynajmniej na razie.
Devil! Is he gonna get a perfect? Nice!
Ale tutaj HelpMe zrobił low parry.
A clutch! Clutch! No parry.
Niesamowite.
No perfect for you, Devil. But Devil takes that, takes that third round.
Ale mimo wszystko jest jeden dwa.
Oh my god. Oh my god.
I to może być ostatnia runda tej walki. U F trzy.
Hop kick! Yeah, let's go, let's go!
Ten hopkick Boba nie był dobry, no ale czasem się przydawał.
Help me, what can you do? Come on. Is it gonna make a comeback? Here's the start of it. Back to combo.
Powiedziałem, nie był dobry. Nie był dobry w porównaniu do takich standardowych hopkicków, ale miał całkiem spoko zasięg.
Nice Oki.
Tył cztery jeden chyba.
Very nice. Crowd is, everyone is so tense in the crowd right now.
I znowu low po pierwszym hellsweepie.
Forward four two. Crouch dash three. Is that crazy? This could be the set. This could, the grab broken clutch.
Powinien teraz HelpMe zmieniać. A i tutaj coś się przycina filmik niestety.
Devil.
No zostało pół paska zdrowia Lee, już mniej.
Very nice. Devil so close to winning.
Rzut niewyrwany z jedynki.
Broken. This could be it. four three. Yes! This won't kill.
Czy to będzie runda dla HelpMe? Nie! I Devil D F jeden dwa kończy to.
Double one! Devil takes help me three oh! Europe, get hype! Poland, get hype!
I tak wyglądała walka Devila z HelpMe. Co się wydarzyło dalej? To była walka w półfinale drabinki wygranych, więc Devil awansował do finału drabinki wygranych. Tam, z tego co pamiętam, zagrał z J D C R-em, przegrał, a potem w drabince przegranych HelpMe się zrewanżował. I to była jedna z najważniejszych walk w historii polskiej sceny Tekkena, walka z graczem z Korei. Jeśli są jakieś walki z Tekkena czy z innych bijatyk, które uważacie, że powinienem tutaj pokazać, omówić i też, żeby obecna scena, tak nazwijmy to, obejrzała jakieś historyczne walki z bijatyk, dajcie proszę znać w komentarzu, jakie to walki by były. I to wszystko na dziś. Dzięki, do następnego. Cześć!